Linie lotnicze Delta, nazwa synonimiczna z podróżami powietrznymi, obsługuje tysiące lotów dziennie. Każdy lot to złożona operacja, symfonia logistyki, technologii i ludzkiej wiedzy. W sercu tej operacji są piloci, wysoce wyszkoleni profesjonaliści, którzy trzymają nasze bezpieczeństwo w swoich rękach. Ale co się dzieje, gdy tożsamość tych wykwalifikowanych lotników pozostaje tajemnicą? To jest intrygujący przypadek lotu Delta cztery tysiące osiemset dziewiętnaście. Nasza dzisiejsza podróż zagłębia się w tę tajemnicę, badając przyczyny braku informacji i podkreślając kluczową rolę transparentności w lotnictwie. Każdy samolot ma swoją historię, kronikę swoich podróży zapisaną w dziennikach pokładowych i bazach danych. Lot Delta cztery tysiące osiemset dziewiętnaście nie jest wyjątkiem. Ten konkretny lot, jego trasa i cel mogą pozostać owiane względną anonimowością. Jednak to osoby, które dowodziły tym metalowym ptakiem, naprawdę wzbudzają naszą ciekawość. Piloci. Kim oni byli? Jakie jest ich doświadczenie? To są pytania, które każdy entuzjasta lotnictwa, a właściwie każdy pasażer, który powierzył swoje bezpieczeństwo załodze, zadałby sobie naturalnie. Era cyfrowa wprowadziła nas w okres bezprecedensowego dostępu do informacji. Kilka naciśnięć klawiszy może ujawnić bogactwo danych na prawie każdy temat, jaki można sobie wyobrazić. Jednak jeśli chodzi o pilotów lotu Delta cztery tysiące osiemset dziewiętnaście, wyszukiwanie daje zaskakująco mało rezultatów. Publicznie dostępne zasoby, zazwyczaj pełne szczegółów lotu i informacji o załodze, pozostają puste. Ten niespodziewany brak przejrzystości rodzi wiele pytań. Dlaczego te informacje są tak nieuchwytne? Czy to zwykłe przeoczenie, czy może w grę wchodzi coś więcej? W erze, w której każde kliknięcie, każdy zakup, każda interakcja online pozostawia ślad cyfrowy, brak informacji o pilotach lotu Delta cztery tysiące osiemset dziewiętnaście jest zastanawiający. Strony internetowe śledzące loty, platformy mediów społecznościowych dedykowane entuzjastom lotnictwa, a nawet oficjalne zapisy linii lotniczych zdają się nie dawać żadnych wskazówek. Ta cyfrowa cisza nasuwa pytanie, gdzie się podziały wszystkie dane? Czy to po prostu kwestia wiedzy, gdzie szukać, czy też istnieją celowe działania, aby utrzymać te informacje w tajemnicy? Możliwe wyjaśnienia. Dlaczego cisza? Kilka powodów może wyjaśniać brak informacji dotyczących pilotów lotu Delta cztery osiem jeden dziewięć.
Być może lot był czarterem, przewożąc osobę lub grupę o wysokim profilu, co wymagało zwiększonych środków ochrony prywatności. Inną możliwością jest to, że lot miał charakter wrażliwy, być może związany z operacjami rządowymi lub wojskowymi, gdzie anonimowość jest najważniejsza. Usterki techniczne lub prosty błąd ludzki w wprowadzaniu i przechowywaniu danych również mogą odgrywać rolę, choć mniej prawdopodobne w dzisiejszym cyfrowym świecie. Znaczenie transparentności, zaufanie w przestworzach. Niezależnie od przyczyn braku informacji, brak przejrzystości wokół pilotów lotu Delta cztery tysiące osiemset dziewiętnaście budzi obawy dotyczące zaangażowania branży lotniczej w otwartość. Pasażerowie mają prawo wiedzieć, kto jest za sterami samolotu, na którego pokład wchodzą, tak jak mają prawo znać kwalifikacje swoich chirurgów lub doświadczenie swoich radców prawnych. Przejrzystość sprzyja zaufaniu, a w świecie lotnictwa, gdzie stawka jest wysoka, zaufanie to nie tylko abstrakcyjne pojęcie, to rzecz najważniejsza. Wyimaginowane scenariusze. Delta cztery tysiące dziewiętnaście. Pozwólmy sobie na odrobinę spekulacji, opartej na realiach świata lotnictwa. Być może lot Delta cztery tysiące dziewiętnaście został wyczarterowany przez samotnego miliardera technologicznego, którego tożsamość jest chroniona przed publiczną kontrolą. A może lot przewiózł zespół specjalistów od pomocy w przypadku katastrof do odległej lokalizacji, a ich anonimowość była kluczowa dla ich bezpieczeństwa w niestabilnym regionie. Możliwe jest nawet, że lot dotyczył transportu wrażliwego sprzętu medycznego lub organów, misji, w której czas jest najważniejszy, a dyskrecja kluczowa. Podsumowanie. Zagadkowy lot cztery tysiące osiemset dziewiętnaście. Lot Delta cztery tysiące osiemset dziewiętnaście, niezależnie od jego celu czy tożsamości pilotów, przypomina o delikatnej równowadze między prywatnością a przejrzystością w lotnictwie. Chociaż istnieją uzasadnione powody do wstrzymania informacji, branża powinna dążyć do większej otwartości, kiedy tylko jest to możliwe. Zaufanie, raz utracone, jest trudne do odbudowania. W przestworzach zaufanie to nie tylko cnota, to konieczność. Apel o otwartość. Przyszłość informacji lotniczych. W miarę jak posuwamy się naprzód, branża lotnicza powinna priorytetowo traktować udostępnianie opinii publicznej informacji o lotach, w tym szczegółowych informacji o załodze. Ta przejrzystość nie tylko zwiększy zaufanie pasażerów, ale także dostarczy cennych danych do badań, analiz i ogólnej poprawy branży. W świecie coraz bardziej zależnym od podróży lotniczych, otwarte niebo powinno iść w parze z otwartą informacją.